Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy, a my żyjemy i mamy się bardzo dobrze, o czym świadczą tłumy motocyklistów i całej Polonii przybyłej tutaj na święto flagi pod siedzibę Polsko-Słowiańskiej Federalnej Unii Kredytowej. Dla nas, Polaków żyjących w U S A, jest to bardzo wielkie święto, dlatego chcemy pokazać Amerykanom, jak świętuje się Dzień Polskiej Flagi.
Jeszcze raz dziękuję wszystkim za przybycie tutaj. Dziękujemy wszystkim sponsorom, którzy nam pomogli z tym, w tym wszystkim. Dziękujemy Polskiej Unii Słowiańskiej za to, że nas wsparła, dała nam tutaj taki piękny parking, gdzie możemy się spotkać. Dziękujemy jeszcze raz wszystkim sponsorom. Obiecujemy, że za rok będzie jeszcze lepiej, jeszcze więcej zbierzemy, jak to się mówi, ludzi tutaj. Mam nadzieję, że w przyszłym roku zamkniemy magines, żeby było więcej. Także naprawdę jeszcze raz dziękujemy bardzo. Super pogoda się udała, super ludzie jesteście. Dziękujemy.
Brawo!
Brawo!
Polskie święto nie może się odbyć oczywiście bez polskiego jedzenia. Jeśli polskie jedzenie, to tylko polski food truck w Nowym Jorku. Proszę bardzo, zaraz zaopatrzymy się w kiełbachę, pierogi, bo na pusty żołądek nie będziemy jechać przecież w paradzie, prawda, proszę Państwa? No pewnie, że prawda. <laughs> Ze święta flagi pod y, Polsko-Słowiańską Federalną Unią Kredytową.
Ej, Dzień Polskiej Flagi, wszystko białe, czerwone. Zapraszamy na Greenpoint.
Pozdrawiamy! Święto flagi! Uuu! To przyjechało tyle ludzi, jest czadersko, jest miazga normalnie. Superancko, superancko. Starsi, młodsi, dzieci, młodzież, normalnie wszyscy są, wszyscy są. I ważne, że pogoda też dopisała, także zaraz będziemy ruszali prawdopodobnie na jakąś paradę.
I niech to święto będzie dla nas kolejnym powodem do dumy, że tu, gdzie jesteśmy w Ameryce jako Polonia, świętując także Dzień Polonii za granicą, jesteśmy razem. I mimo różnych podziałów, które nieraz istnieją, mimo różnych poglądów na wiele rzeczy, umiejmy się jednoczyć w tym, co wspólne, bo jesteśmy Polakami i powinniśmy o tym zawsze pamiętać i nigdy nie zapomnieć, że mamy wspólne korzenie, wspólną historię, wspólny język.
No i ruszamy na paradę, proszę Państwa, motory już się zbierają. Czekamy tutaj na resztę. Zaraz nadjadą auta P R L-u, Nowy Jork i cała brygada, cała reszta. Wszystkie samochody, Mercedesy zabytkowe również, jak i nowe maszyny. No i oczywiście dużo biało-czerwonych kolorów. Dzień polskiej flagi, oh yeah.
Proszę Państwa, tradycyjnie podczas parady na Święto Flagi postój na moście Tadeusza Kościuszki, który tutaj biegnie nad Greenpointem. W tle panorama Manhattanu oczywiście, a za nami dziesiątki motocykli i samochodów z polskimi flagami. Biało-czerwoni na moście Tadeusza Kościuszki. Oh yeah!